Hej, ja chcę wam dzisiaj pokazać moją brzydką, niedokończoną, beznadziejną stadninę Schleich. Tak, tak właśnie myślę o mojej stadninie. Też fajne, że ma taki właśnie korytarz. To chyba angielska czy coś takiego. Już nie pamiętam. Tak. Nie, nie angielska. Mm, już nie pamiętam. Dobrze. No co? Tak, zacznijmy od tego beznadziejnego budynku. Robiłam dzisiaj na szybko. Tutaj mam drzwiczki, co mi się nie chcą zamknąć. Tu się włazi. Tu nie drapcze się drapcze. Tutaj są trzy łóżka dla prowadzących stadniny, jeźdźców. Bo zrobiłam dwa, bo dwa jeszcze mi przyjdą na Dzień Dziecka. Wiem, że już był Dzień Dziecka, ale jeszcze po prostu nie wysłali, to znaczy nie doszło mm, jeszcze do mnie moje zamówienie, więc, a więc mm, na razie mam tutaj jednego jeźdźca. To dla niego łóżko i jeszcze dwóch tych. Będę mieć, um, tak, będę mieć, um, czyli tak, to jest łóżko dla kowala, a to łóżko dla stajennej. No, a tutaj jest takie biurko, taki z kawałka tektury. Nie tektury, tylko mm, kartonu. Mm, tak. I tu są na przykład takie informacje. Na przykład, co się nie doczytacie, wiem. Imię Felix, płeć Wałach, bo to jest skreślony ogier. Rasa kot szetlandzki, a to wałach dlatego, że mi się pomyliło, bo to jest on i tak mi się pomyliło. On nie ma, więc musi być wałachem. Mm. Um. Imię Lili, płeć klacz, rasa kot, szetla- kot szetlandzki. Mm. Imię... Aha, to... Oj, sekundkę. Imię y, Madonna, płeć klacz, rasa koń fryzyjski. Aha, jeszcze z tyłu jest. No to zaraz. Mm. Imię Aaron, płeć ogier, rasa mm, koń arabski. I tak, i teraz wiek. Tak. Mm, Aaron ma siedem lat. A na końcu jak pisze Schleich, bo, bo wiedzą. Um, Felix ma dziewięć lat.
Mm. Lili ma cztery lata. To już mi się kojarzy te cztery lata z Lili normalnie. Jak tak mi się, jak to zobaczyłam, że ma cztery. Imię Madonna, no to Madonna ma chwilkę, pięć lat. Ja to sobie tak wymyślam, bo zobaczcie, jak na przykład na Lili pokażę. Jak tutaj to wy nie zobaczycie, bo jest po prostu... I tutaj piszę zero, cztery. Przecież ja potem wymyślę tutaj. I ja potem wymyślam właśnie wiek. Tak jakoś moja koleżanka to wymyśliła i tak mi się jakoś przyjęło, że fajnie by tak było. No chyba, że, że źrebaki będą jakieś strasznie takie, na przykład starsze od wszystkich moich koni, tych dorosłych, więc to wtedy będzie, wtedy zmienię. I tak. To są te łóżka z takich mini chusteczek zrobione były. No, no to jak już wyjdziemy z tego budynku, to już pokazywałam, widzimy właśnie mojego Arona mm, z jeźdźcem, z tą Angeliką, która siada, tylko no, nie ma w strzemionach nóg. Dobra, trudno. Mm. Aha. Idziemy dalej. To jest zagroda dla kucyków i źrebaków. Mm. Jak jeszcze są takie w miarę małe jak kucyki. No i tutaj tutaj do tego wsypię siano tylko i paszę, ale na razie to nie będzie mi się chciało. Więc już miałam wczoraj iść pod to siano, ale nie chciało mi się. Mm. Tutaj mamy kosz na śmieci. Tutaj wyrzuciłam papier taki duży w tym. I tutaj tak, tutaj jest worek na nowe siano, w którym nie ma nowego siana, bo jak już mówiłam, nie chciało mi się iść. A w tym to jest stare siano. Widać już, to do wywalenia. Tak, mm, dokładnie. Bo ja siano używam zamiast ściółki, bo ściółki mi się nie chce kupować, a siano mi się nic nie chce. Znaczy nie, nie chcę, nie, że nie, że nie chce mi się kupować, tylko nie chcę tracić kasy na ściółkę. No więc biorę, wiadomo co, siano. Tutaj, tak, tutaj mają takie maty.
Fajne. Tutaj jeszcze nie jest wyłożone. I tutaj jest moja e, chwilka. Tutaj nie piszę, ale chwilka. Moja pięcioletnia em, ta, ta Madonna. Fryzyjska moja. Mm. Aha, i jak pojadę do sklepu jeszcze, to sobie kupię, tak podejrzewam, że sobie kupię małego źrebaczka, żebym miała już całą rodzinkę pierwszą. Tak. Dobra. Szetlandzkiego oczywiście. Tutaj mamy taki, mogę powiedzieć, karmnik. <laughs> Jak śmiesznie powiedziałam. I tutaj przedziałka. To są takie dwa połączone. Tutaj jeszcze będzie dla malutkiego źrebaczka, ale nie szetlandzkiego, tylko e, tego. Mm, chwila. Tinker, ta Tinkera. Ale niby ten. No niby, że ta klacz niby urodziła Tinkera. Wiem, to będzie dziwne, ona się pokryła z Arabem. <laughs> Urodziła Tinkera. Wiem, to będzie dziwne, ale cóż. Co mam na to poradzić? To są dwa boksy i tutaj jest boks Arona, który jeszcze nie był w tym, to znaczy był w tym boksie. Już był, miał być to jego boks. Mm, ale ostatnio nie w tym boksie. Gwinka końskie. Wiem, że nie, nie wyglądają na to, co, czym są, ale cóż, nie mam na razie innych. Mm, to są takie jakieś drzwiczki głupie. No tutaj jakiś głupi pojemnik na chusteczki. Tutaj jakieś cosie. Tutaj niby jakieś takie, tu się zapisuje na przykład na jazdy i tak dalej. Jak kto pójść na, chce pójść na jazdy i tak dalej. Mm. Z drugiej strony ma takie bazgroły. No, no to, to sobie wrzucę tu. Tu jest taki pies, który nie jest szlejchem. E, sz, e, szlajsiem, <laughs> ale, bo tak się podobno, tak się prawidłowo mówi, ale mi się ciągle myli, że szlajch albo szlejch, um, więc nie zwracajcie na to uwagi, jeżeli ja mówię szlejch albo szlajch. No, to ten piesek, który nie jest szlajsiem, mm, mm, ale jednak chciałabym, żeby on był tutaj. A pięć złotych taki, albo pamiętam za ile cena. I gdzie kupiłam na stoisku, jak byłam na wycieczce w szkole. Tak. Mm, taki. Oj.
To jest albo Labrador, albo Golden Retriever. Ale zawsze myślałam na nim, jak on jest Golden Retrieverem. Nie zwracajcie uwagi na moją rękę, bo ja to, to niskie, już to niskie. Ja, ja malowałam farbami i właśnie to próbowałam pomalować, ale nie chciało mi się teraz, właśnie jej wytarłam. No więc no, tak. Poza tym strasznie brudziło. Tutaj mamy spis leków, bo w tym są leki. Tak, tylko że mi koleżanka rozwaliła. Widać. Ale nie zwracam na to uwagi, nie chce mi się składać. E, tak, stadnina Arona, leki, białe, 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 pomarańczowe, brązowe, ble, ble, ble. To jest kącik do mycia. Nie wiem, jakoś się tym tak pociera, jakoś tam wodę wlewa, ale na razie nie mam ten jakoś tak chęci, żeby wziąć do czegoś wodę. Po prostu tu się wodę tam wlewa. Tak. I się myje. No. To była moja mini stadnina. Jeszcze brakuje mi siodlarni, jakieś toru z przeszkodami, um, jakiegoś magazynu z przeszkodami, w ogóle przeszkód. Aha, i sorry, coś trzymam w tym. Tu tam derka i... Bo mi się ochraniaczek, to co widzimy tutaj, zgubił. Więc tak, tu mamy derkę i co? Zapomniałam, jak to się nazywa, to jest o głowie, z jakimś sznurkiem tam. Dobra, ze sznurkiem. I tak gadam zawsze o głowie ze sznurkiem. Nawet nie, nie, kantar ze sznurkiem zawsze gadam. Mm. Bo właśnie moja stadnina nazywa się stadniną Arona. Ponieważ Aronek to był mój pierwszy koń. Aha, i ja mam dopiero cztery konie Schleich. Jeden zestaw do jazdy, bo dopiero zaczynam zbierać. No więc tak. A, <laughs> sorry. Jak mi się telefon. To jest moja stadnina. O, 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 sorry, sorry, sorry. O, Arona. Sorry za to. Stadnina Szla... Schleich. O, teraz pamiętam Schleich. Mm. I niedługo naprawdę licznie się powiększy, znacznie się powiększy. Naprawdę będzie większa ta stadnina, bo na razie to tylko takie ma... No. To był pierwszy odcinek zmian w mojej stadninie Schleich, Szle, Schleich Arona. Mm, tak. No i...
No. W tym odcinku właśnie zaprezentowałam, co tutaj mam sobie. Tak. O! Sorry, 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 sorry. dwanaście minut, Boziu, pa!